Na samym początku wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka, także ładujemy komentarze. E, czterdzieści dwa, także dziękuję za wsparcie. Lada Hu, nie było mnie na streamku, bo miałem pracę. Mam nadzieję, że jutro już będziesz, no bo zapraszam was wszystkich na streama o godzinie osiemnastej lub dziewiętnastej. E, dzisiaj do zgarnięcia macie takiego skinka, także wiecie co robić, no i lecimy dzisiaj, ale oczywiście na moje drugie konto. E, to znaczy jest to mojego konto brata, wpłaciłem tutaj cztery dyszki, także zobaczymy, e, czy pójdzie nam troszeczkę lepiej, czy gorzej. Trzeba tutaj grać oczywiście bezpiecznie, no i wykorzystać wszystko, także daily case'ik, później jeszcze wykorzystujemy tutaj punkty eventowe, no i wbijamy oczywiście na bitwy jeden na jednego. Myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby tutaj no coś ugrać, także bierzemy, strzelimy sobie może za tysiaczka jakąś skrzynkę, no największa niby jest ta, ale najlepiej wygląda dokładnie ta. No i kolejne siedem, no prawie osiem złotych nam tutaj wlatuje, no możemy jeszcze jeden strzał oddać, ale pójdziemy sobie do handlarza z bronią, damy mu tutaj prawie osiemset pięćdziesiąt punktów, no i znowu jedna gwiazdeczka, także nie najgorzej. No i już mamy pięćdziesiąt pięć złotych, także no trzeba zagrać bitwę oczywiście jeden na jednego, to jest najrozsądniejsza opcja, aczkolwiek no tutaj za... kurczę, no skusiło mnie, żeby wbić do tego... do tej bitewki, ale jednak zagramy bitwę pierwszą dwóch na dwóch. Elemental Craft Sticker, no ja myślę, że charakter Craft Sticker byłby tutaj lepszą skrzynką, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. No i pierwsza skrzynia, dostajemy dużo lepsze dropy. No i zobaczcie, dwie dychy, także dyszka na proficie, no zaczyna się naprawdę pięknie. Oczywiście potrzeba nam tutaj trzysta złotych, żeby zrobić tą koskę, także no tutaj postaramy się wyhaczyć najlepsze bitwy. Nie ma żadnych bitew jeden na jednego, także sami musimy to zrobić. E, ulepszone skrzynki. Oczywiście tutaj zaczynamy sobie Quick Draw Case'em. Nowa skrzynia eventowa. E, dorzucimy sobie do tego może jakąś skrzyneczkę za dwie dyszki, czyli Run and Gun Case. Również jest to nowa skrzynka. No i na buście może Rust Case'ik. Myślę, że w miarę spoko bitwa za praktycznie no większość naszego hajsu. No i zostanie nam tylko dwadzieścia osiem złotych do końca odcinka, także lecimy. Pierwszy drop jest to P dwieście pięćdziesiąt za cztery złote i osiemdziesiąt trzy groszy. Miejmy nadzieję, że druga skrzynka nas tutaj delikatnie lepiej zaskoczy. No zaskakuje nas kompletnym gównem. No i na sam koniec dostajemy przegraną bitwę. No zajebiście, tutaj i tak dyszka stracona na koncie naszego przeciwnika. No nie wygląda to najlepiej, także wbijemy sobie na trzy low case'y. Szkoda, że nie ma tutaj żadnej skrzynki zboostowanej albo na Jester Mode, ale trudno. Najważniejsze jest to, żebyśmy wygrali, no i żeby tutaj powoli iść do celu, no i zrobić tą koskę na koncie brata. No Jezu, co to ma być? No tutaj coraz to lepsze skiny, tutaj jeszcze nas uratował ten S G pięć pięć trzy, no i cztery złote, no złotóweczkę na proficie, także nie ma, E, nie możemy narzekać, ale jakoś coś mi tutaj się nie podoba. Nikt nie gra bitew jeden na jednego, jest to troszeczkę dziwne, no ale trudno. My tutaj sobie oczywiście zagramy Military Case, może jeszcze raz wrzucimy tego Quick Draw Case'a, tym razem bez boosta. E, no i dobijemy to Music Case'em, chociaż raczej... Dobra, może być Music Case'ik. Mm, Zrobimy bitwę w sumie, nie, jeden na jednego to będzie chyba najrozsądniejsza opcja e, i tak zostanie nam tylko siedem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze, także no proszę cię, C S G O Skins, no daj coś tutaj potężnego. No potężne skiny z Military Case'a, w StatTrakach dwie sztuki, Minimal Wear również tutaj <laughs> jest umieszczony, ale cena tego skina jest tragiczna, no i naszego przeciwnika również jest ona tutaj tragiczna, no i Music Case daje nam jeszcze przegraną, no zajebiście, zostaje nam tylko osiem złotych. Idziemy do handlarza, damy mu wszystko, co mamy, wyciągniemy jeszcze osiem złotych i czterdzieści groszy, także no musimy chyba zagrać underdoga na trzy osoby, no i ulepszonego Rust Case'a. Idealnie nam to tutaj pasuje, także let's go. Ostatnia bitwa na tym koncie, no coś nam się tutaj nie udało, na początku wyglądało to dość dobrze, doszliśmy troszeczkę do ponad sześciu dyszek, ale im dalej, tym było tylko gorzej, chociaż może teraz jeszcze nas zaskoczy ten Rust Case na booście. E, Wygrywamy bitwę, no jeszcze tutaj sześć pięćdziesiąt pięć, no C S G O Skins nie chce, żebyśmy odchodzili, także, e, kurde, tutaj przeleciała ta bitwa, nie stać nas na nic konkretnego, no żadnych tutaj nie ma e, ciekawych bitewek. Wbijamy w pierwszą lepszą, czyli low case na booście, no i tutaj dostajemy Glocka Łasicę. No i to jest naprawdę fajny profit, osiem złotych z takiej skrzyneczki, także wracamy, dwanaście złotych i czterdzieści groszy, kolejna bitwa, od razu wbijamy w dwa quick draw case'y, czyli nowe skrzynki eventowe. E, Pierwsza skrzynia, no kurczę, nie zwróciła nam tutaj kompletnie, druga skrzynia daje nam P dwieście pięćdziesiąt jakieś zielone, no i, no i nasz przeciwnik dostaje <laughs> no zwykłego rewolwera, który jest droższy niż moje dwa skiny, no to jest naprawdę powalone, e, no ale trudno. Musimy zagrać jeszcze jakąś bitwę, dobra, mniej więcej e, stać nas właśnie na taką bitewkę, zostanie nam tylko trzydzieści cztery groszy, jest to underdog, no i zapowiada się to zwycięstwem, e, także obyśmy tutaj nic ciekawego nie dostali z tego low case'a, no ale dostaliśmy chyba najlepszą broń, także, e, trzeba było grać tryb klasyczny. E, Przewaliliśmy, także idziemy teraz na drugie konto, zobaczymy sobie porównanie, mm, jak to będzie wyglądać. Tutaj wybierzemy sobie jeszcze może tego Kiss and e, Saved Love. No mieliśmy zrobić od czterdziestu złotych do kosy, także e, ja wbiję w pierwszą lepszą bitwę, zrobimy te właśnie czterdzieści sześć złotych, no i porównamy sobie, który, które konto jest lepsze, no i które ma tutaj oczywiście więcej farta. Archie, no weź to startuj, chłopie, no co ty tutaj masz cały dzień, czy co? E, Ja to nie wiem, czemu ci ludzie sobie stoją, czekają na tych bitwy, no trzeba tutaj od razu dodać botów, no i trzeba lecieć. Nie ma co się zatrzymywać. Rubaj dołączył do naszej drużyny, no niestety antyterrorystów.
No i bitwa chyba wygrana. Delikatnie, e, delikatnie lepiej niż tutaj nasi przeciwnicy, także sześćdziesiąt cztery złote na koncie. No spróbujemy zrobić kostkę, e, właśnie z tej kwoty. Wbijamy na grubo na pięć razy U S P N Glock Case. E, szkoda, że on tutaj nie ulepszył tych skrzyneczek, no bo myślę, że dużo lepsze dropy byśmy mogli dostać, ale mm, trudno, nie ma co narzekać. Najważniejsze jest to, żebyśmy wygrali tą bitwę, aczkolwiek e, nasz przeciwnik dostaje no coraz to lepsze skiny. Zobaczcie, jedna skrzynka jest warta osiem złotych i czterdzieści groszy i jeszcze żaden skin tego nie zwrócił. No jest to naprawdę powalone. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale no miejmy nadzieję, że ta ostatnia skrzynia nas uratuje. No i tak się nie dzieje. Ratuje ona naszego przeciwnika i pięć dyszek wpada na jego konto. No dzisiaj jest jakaś totalna tragedia. Myślałem, że będzie fajny, e, przyjemny odcinek do pogrania, a wygląda on niestety dość kiepsko. E, Miłosz Kuczka tutaj wysyła od razu Fakena, no i wygrywa dzięki temu bitwę. My chyba też musimy tutaj zacząć wbijać, e, no i zac-, zacząć tutaj, e, rozdawać te fakeny na lewo i prawo, no bo zauważyłem, że ci ludzie mają jakiegoś większego farta. Elemental Craft Sticker, no kurczę, jest to skrzynka, którą się gra oczywiście tylko na Jester Modach. E, w ten sposób nic ona kompletnie nie oddaje, nie ma to kompletnie żadnego sensu granie takich bitew. No i tutaj kurde prawie dołączyłem, no prawie straciłem również całą kasę. Dobra, pięć razy low case, znowu tutaj, dobra, to my tutaj również polecimy, e, z fakenami, może to nam coś da, czekajcie, będziemy tutaj spamowali tak jak, e, oczywiście nasz przeciwnik na pewno nam tutaj zapadnie w głowę. osiemdziesiąt groszy po dwóch stronach, jeszcze zostają trzy low case'y, no i ja pierdzielę, no dużo lepszy skin. Wypada tutaj heavy metal na konto Miłosza, tutaj również M P siedem dużo lepsza, może nas uradować co najwyżej tylko taka piękna emeczka, która niestety nie pojawia się tutaj na ekranie, no i trzynaście złotych i sześć groszy zostaje nam do końca odcinka. E, no wygląda to delikatnie słabo, tutaj możemy jeszcze sobie dołączyć do jakiegoś indirect, no i low case'a. E, później chyba zaczniemy grać bitwy all in, no bo nie ma to kompletnie żadnego sensu. No ziomuś, weź tutaj startuj tą bitwę, już mnie dzisiaj, e, wszyscy denerwują. I na mieczyku, no i na drugim koncie poszło tutaj dość słabo, przegraliśmy wszystkie pieniądze, także pamiętajcie, grajcie z głową, no i gra jest dla osób pełnoletnich, no i grajcie tylko za kwoty, które macie po prostu na zbyciu. Indirect case daje tutaj jeszcze digielka, no piękny digel na konto Destroyera, Robice. I no nie mam pytań, nie mam pytań, naprawdę myślałem, że będzie to e, przyjemny, fajny odcinek, nie wiem, czy to już, <laughs> czy tego nie powtarzam, tutaj zwykły low case, no i indirect case na, nawet nie na buście, po prostu na zwykłej bitwie, no i bot Emilii, no wziął sobie bota Emiliego, no i dostaje od razu Dragon Techa, najlepszą skrzynkę. E, tutaj kurczę, no mamy sześć złotych i osiemdziesiąt groszy, sprzedajemy to. Ach, dobra, ostatnia bitwa za trzynaście złotych.
Dobra, nie możemy tak sobie na to pozwolić, także wbijamy na grubo, wpłaciłem sobie tutaj kaskę, bierzemy knife case'a, no i jaka koska tutaj wyleci, jeśli wygramy, no to wpłacamy ją od razu dla was, e, czyli dla moich oczywiście, no wpłacających z moim kodem XTOMMY, także proszę cię C S G O Skins, no w tym momencie nie zawiedź mnie, no bo e, bym stracił za dużo, no i straciliśmy za dużo, no bot Rosso, zwykły bot, zwykła skrzynia, no i dostaję kosę za tysiąc osiemset złotych, no to jest naprawdę jakiś kompletny żart. E, dajemy jeszcze tutaj na underdoga na sam koniec, myślę, że e, skrzynkę nową, nową skrzynkę eventową byśmy tutaj wrzucili, czyli Silent Strike Case'a na trzy osoby, na trzy osoby underdog. No ostatnio te underdogi naprawdę nie oddają, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, także zobaczmy. Dodajemy bota i samu, bota Adriana, czyli no, o kurde, bota znaczy Gronka. E, jego jeszcze nie widziałem na stronie, jest to chyba jakaś nowa postać, no i zajebiście, skrzynia za dwieście dziesięć złotych, no i łącznie wyciągamy z trzy osoby dwieście siedemdziesiąt dwa złote, także tragicznie, jest naprawdę dzisiaj tragicznie. Robimy jeszcze tutaj na sam koniec tryb standardowy na Jester Mode. Wrzucam Missing Link Charmsa, dodatkowo dobijam to, no chciałbym dobić to anime case'em, także zobaczmy, czy tutaj jeszcze mamy jakieś punkciki. No mamy tutaj jeszcze punkty eventowe, postaramy się dobić tą kaskę, no żeby tutaj było nas stać, no idealnie nas stać, zostaje nam tylko sześćdziesiąt groszy. Mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to piszcie mi to w komentarzu. Mm, kurde, no ostatnia bitwa, tutaj ostatnie charmsy, może nas uratować jeszcze naklejka za trzysta czterdzieści złotych, oczywiście tak się nie dzieje. O kurde, dobra, jednak, jednak coś tam się odkuliśmy, dwieście czterdzieści siedem złotych padło na nasze konto. E, trzy osoby, tym razem tryb standardowy, wybieramy jeszcze raz tą skrzynkę nową, eventową, do oczywiście trzech razy sztuka, także będziemy ją to sto-, testować jeszcze raz, jeśli nam tutaj budżet pozwoli. Astro Case'ik na dobitkę, tutaj niedawno również dodana skrzynka. Najdroższy skin jest tutaj M dziewięć Bayonet za siedemdziesiąt jeden tysięcy. Dodajemy losowo botów, boty, no i po prostu kończymy ten odcinek, także pozdrawiam. No i tutaj chyba będzie, e, tragicznie, no ta skrzynka nowa eventowa jest naprawdę tragiczna, także nie polecam. No i życzę wam oczywiście miłego wieczoru. Siemano.